Cześć, witajcie, to PatrykPasjonatGier. Witam was w takim kolejnym unboxingu na moim kanale z gry Dragon Age The Veilguard. Oczy-, oczywiście na P S pięć, wiadomo, po polsku, no bo tak tutaj jest też po, po, polskie napisy tu będą, o tutaj jest właśnie, o tutaj. No i tutaj jest gra też po angielsku, oczywiście będę grał po angielsku z polskimi napisami i w-, właśnie w-, tę grę właśnie stw-, właśnie stworzyła firma BioWare. Nie, jakiś czas temu przeszedłem Mass Effect dwa, e, ten remaster z czwórki na P S pięć, o, oczywiście z edycji legendarnej. No i też wydawcą jest E A. No i to studio właśnie tworzyło BioWare, to co ja właśnie mówiłem. I tutaj też tak właśnie to wygląda Dragon Age The Veilguard. Popatrzcie sobie, super to wygląda, zarąbiście. No fajnie. I też tutaj też właśnie też gra P G osiemnaście, tutaj jest fajny ten pasek, y, P S pięć, tutaj jest też fajne, tutaj jest Dragon Age The Veilguard P-, P S pięć i tutaj jest E A. No i też cał-, całkiem pełen spoko. I tutaj jest Together, y, Defy, y, y, the Gods, tutaj, o. Teraz to zobaczycie i teraz jest o wiele lepiej i, i to jest gra dla jednego gracza, sto gigabajtów minimum. Wow, dosyć sporo. Funkcja, e, wi-, wibracji to jest też całkiem pełen spoko, jeśli chodzi o tego pada, e, do P S pięć. No i też jeszcze jest tutaj P S pięć Pro Enhanced, ale ja oczywiście P S pięć Pro Enhanced nie mam, ale, ale informują, że ta gra będzie ulepszona, e, jak ktoś będzie, jak ktoś kupi, e, póź-, za tam dwa, trzy, trzy tygodnie ta konsola wyjdzie P S pięć Pro. Mi wystarczy zwykła konsola P S pięć tak naprawdę. I tutaj widzicie Ultra, e, H D Blu-ray i P G osiemnaście i wiadomo, i tutaj przemoc, trochę wulgarny język. A teraz to sobie otworzę. No dobra, otworzę to sobie. I proszę bardzo, tutaj o. Dobra, tutaj o, fajnie. Kurczę, jakie tutaj problemy mam, ale dobra, sobie powiem, poradziłem. O, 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 o. Kurczę, dobra. I to właśnie już sobie powiem, poradziłem, super. Zarąbiście. O, i dobra, i folia już poszła. O, tutaj super, zarąbiście. I popatrzcie, ui, folii nie ma. I ten nóż sobie odłożę tutaj dalej. I tak samo te folie. Dobra. I tak gra właśnie wygląda bez folii, moi drodzy widzowie.
Tutaj też tak samo. I, i tutaj też tak samo. Dobra. O, i teraz otwieramy. I tutaj jest płytka Dragon Age: The Veilguard. I zobaczmy, co tutaj jeszcze jest. Czekajcie, ja muszę coś tu sobie zobaczyć. O co tu chodzi? Bo to jest jakaś kurczę ulotka. Dobra, poczekajcie. Ja muszę ją sobie zobaczyć. Tę ulotkę. Mm, aha. Dobra, to tylko tyle, że tutaj jest get off. Aha, spoko. I tutaj jest tylko tyle. Aha, jakieś tutaj reklamy, dobra, to tylko tyle, że tutaj są jakieś reklamy, sobie popatrzcie. Tutaj i o, tutaj. Tak. I jeszcze też tutaj jest tylko to, że i informacja, że informacja od, popatrzcie, od E A. Tutaj jest ta też mini taka książeczka, tylko tyle. Naprawdę. Tutaj nic nie ma. I wiadomo, płyta z, z grą. I popatrzcie, jak to serio ładnie to wygląda. Kurczę, ja nie mogę, to serio super to wygląda. Naprawdę super ta płyta wygląda. Wow. Normalnie i też to wiadomo, nówka no to kurczę błyszczy, ale ja nie mogę, naprawdę Dragon Age The Veilguard super to wygląda. Jeszcze w tle to są kurczę jakieś te, yy, widzę kamienie i właśnie i to jest też całkiem, powiem serio, spoko tutaj po prawej stronie i tutaj Dragon Age The Veilguard. Wow, nie mogę się serio doczekać, za chwilę będę tę grę sobie instalował na P S pięć, trochę to zajmie, ale naprawdę ja mam sobie też taką nadzieję, że ten unboxing wam się bardzo serio spodobał z tej, z tej gry. Oczy, oczywiście na P S pięć, oczywiście wiadomo, że z tej gry ten unboxing wam się serio spodobał. Miałem serio też tak, no, miałem to właśnie na myśli. No i naprawdę czekałem na ten tytuł i się w końcu doczekałem. Ja oczywiście nie będę aż tak, nie patrzę aż tak na te recenzje, tylko będę sam przechodził sobie tę grę i potem jak przejdę tę grę, to sam ją ocenię, dokładnie. I tak jest serio najlepiej podchodzić do gier, serio w ostatnich latach, naprawdę. A nie sugerować się recenzjami. Tylko tyle wam powiem. Ja mam nadzieję, że ten unboxing wam się bardzo serio spodobał. Proszę zostawić łapkę w górę oraz jakiś komentarz oczywiście pod tym, pod tym unboxingiem, jeśli chcecie. I też wyjątkowo poproszę o subskrypcję. I dobra, i też jeszcze będę tam nagrywał pierwszy, nawet dwa odcinki premierowo. Postaram się je przesłać, jeśli coś tam będzie nie tak, ale ja mam taką, też taką nadzieję, że mi się je uda przesłać od razu w dniu premiery. Jak, mam nadzieję, że nie będę miał z nimi żadnych powiem problemów. Oby. No i to wszystko, co ja chciałem powiedzieć. No dobra, te dwa odcinki też premierowo chcę też nagrać. No, ale naprawdę się doczekałem i to jest kolejna gra od BioWare. O tak. Od, od, w sumie od moje, też, bo to jest kolejne moje ulubione studio, BioWare. O tak. Mam sobie nadzieję, że to będzie do, naprawdę dobra gra. No, trzymajcie kciuki. Papa, do zobaczenia.